Nie popieram i nie zachęcam do stosowania dopingu, a wszystko, co mówię na swoim materiale, jest tylko i wyłącznie moją prywatną i subiektywną opinią.
Podoba Ci się ten kanał? Wesprzyj go, postaw kawę. Możesz zeskanować kod Q R albo kliknąć w link w opisie na dole.
Wszyscy gonią za tą pompą, to znaczy nie wszyscy, ale dużo osób chce mieć jak największą pompę, ale czy my tego naprawdę potrzebujemy? Czy pompa jest potrzebna, żeby rosnąć? Czy od pompy zależy to, jak dobrze rośniemy? O tym będę dzisiaj mówił, ale najpierw w ogóle powiedzmy sobie, od czego zależy, żeby tą pompę mieć. Więc y, sód, to jak solimy, czy jesteśmy odpowiednio właśnie y, zasoleni, tak to nazwijmy, czyli po prostu odpowiednia podaż sodu w diecie. Nawodnienie, środki oczywiście na to bardzo wpływają. Te, które powodują, że komórka jest bardziej nawodniona, zwiększają retencję minerałów, tak? No to można powiedzieć, że jakby pośrednio wpływają na to za pomocą tych dwóch punktów, tak? Sód i woda, ale wszystkie środki zwiększają tą pompę, nawet te tak zwane suche. Oksandrolon, trenbolon, wiemy jak to pompuje, nie? Suplementy też na pompę, czyli to będzie czwarte, cytrulina, arginina, L-arginina, tak? A K G, czyli alfa-ketoglutaran argininy i to będzie działać e, dłużej niż zwykła arginina. Jest też agmatyna, która już jest zakazana, zakazana, sok z buraka. To wszystko będzie zwiększać tą pompę. No i piąta rzecz to węglowodany. Im więcej węgli, tym lepsza pompa. No i dobra, wiemy już, od czego ta pompa zależy, ale czy my powinniśmy robić wszystko, żeby tą pompę mieć jak największą, bo to będzie się przekładać na przyrosty. No więc ja powiem Wam tutaj taki przykład. Zawodnicy przed zawodami pompują się. I teraz, jeśli to, co oni robią, nie powodowałoby wystarczającej pompy dla zawodnika na scenę, to by to zmienili. A co robią? Biorą gumy, robią sobie często jakieś półruchy, bo no, używanie gumy jakby wymusza tak naprawdę to, ponieważ guma, jeśli na przykład wyciskamy gumę, to tutaj nie będzie żadnego oporu, tu też będzie mały opór, a tu już będzie duży. Więc żeby uzyskać maksymalną pompę, no to takie półruchy, tam gdzie ta guma oporuje, będą dobre, żeby uzyskać tą pompę. I tak naprawdę to wystarczy takie półruchy, żeby się maksymalnie spompować, wyjść na scenę i pokazać super formę, tak? Bo jeśli ta, ta guma nie byłaby odpowiednia, to uwierzcie, każdy by przenosił hantle na backstage. Dużo zawodników, praktycznie każdy zawodnik zrobi wszystko, żeby wypaść jak najlepiej. Więc jakby gumy nie wystarczyły, nosiliby hantle. Ale gumy wystarczają, żeby się spompować. I teraz, czy taki trening Przykładowo, jak my robimy na gumach, gdzie robimy niepełny zakres powtórzeń, niepełny zakres jakby, niepełny zakres ruchu, przepraszam, dużo powtórzeń, na przykład po dwadzieścia pięć, trzydzieści, tak jak się zawodnicy pompują przed zawodami, to czy to wpłynie dobrze na przyrosty, odpowiednio dobrze? No oczywiście, że nie. Jeśli by każdego z Was bym zapytał, czy półruchy na biceps po trzydzieści powtórzeń są dobre na rośnięcie, prawdopodobnie każdy z Was by powiedział, że nie. Czyli szukanie tej pompy za wszelką cenę nie będzie dobre dla przyrostów. To nie jest równe. My powinniśmy trenować jak najlepiej się da, hipertroficznie po prostu. Zazwyczaj to są pełne zakresy ruchu, a powtórzenia między sześć a dwanaście, tak na oko oczywiście, bo niektóre ćwiczenia będą też dobre, jeśli chodzi o rośnięcie na pięć powtórzeń, tam gdzie czas pod napięciem jest duży, niektóre jakieś przysiady, o, wiosłowania, tak, takie wielostawowe ćwiczenia. Na pięć powtórzeń też będą tutaj niekiedy dobre i na dwanaście powtórzeń bardziej jakieś wznosy na barki, tak, tam gdzie ten czas pod napięciem jest yy, krótszy, czyli jakby te dwanaście powtórzeń będzie trwało mniej więcej tyle, co sześć przysiadów, wiecie o co chodzi, ale i też więcej powtórzeń, czasami piętnaście, ale generalnie pięć, piętnaście, sześć, dwanaście to są takie zakresy powtórzeń hipertroficzne. Na pewno nie trzydzieści. Ja nie mówię, że trzydzieści powtórzeń nie wywoła żadnej hipertrofii, ale nie jest maksymalnie optymalne. I ja bym mógł teraz wziąć na przykład butelkę coli i sobie tak godzinę robić. Pompa będzie. A czy będą przyrosty? Żadne przyrosty nie będą. Więc pompa nie równa się przyrosty. Pompa jest efektem ubocznym naszego treningu, który ma powodować przyrosty. Natomiast czy ta pompa, już wiemy, że nie chcemy jakby jej robić jak największą za wszelką cenę, bo to nie o to chodzi, ale czy ona w ogóle jest przydatna, a może przeszkadza wręcz. I to, i to. Najpierw powiemy o tym, kiedy pompa jest przydatna. A więc jeśli ty na przykład chcesz trenować klatkę, chcesz rozwijać klatkę, jest to wyciskanie na klatkę, a ty czujesz tylko pompę w barkach, w tricepsie, w klatce zero pompy, to prawdopodobnie robisz coś źle, technika jest zła. A jeśli ty poprawisz tą technikę i nagle czujesz, jaka ta klata jest spompowana po tym ćwiczeniu, najbardziej spompowana, no to prawdopodobnie zmieniłeś tą technikę na tyle, że wyciskasz klatką. Więc ta pompa jest pewnego rodzaju informacją dla nas, tak?
Tak samo to może być przy jakimś na przykład o przyciąganiu na najszerszy. Będziesz robić tak, będziesz czuł biceps, tył barku, prawdopodobnie wszystko jak nie, naj, najsze-, jak nie najszerszy. Jak zaczniesz ten ruch inicjować tym najszerszym, skupisz się na pracy łokcia, dopniesz i nagle poczujesz, że ten najszerszy się dużo lepiej pompuje, to prawdopodobnie to jest właśnie informacja, że ten ruch został poprawiony na tyle, żeby ten najszerszy rosnął. Więc tu pompa jest przydatna. Jeśli chodzi o informacje też, pompa może być informacją co do jakichś zmian w diecie, yy, czy były prawidłowe, czy nie. Zobaczcie, na przykład jest osoba, która yy, czyści sobie michę na redukcji, bo na przykład jadł sobie jakieś tam pieczywo z szynką. Pieczywo też ma sobie sól, chleby, żeby powstał chleb, musi być sól, tak? Takie są przepisy, <laughs> przepisy na pieczenie chleba. Więc ten chleb na sto gram będzie tam miał z gram, dwa soli. Do tego dasz sobie szyneczkę. Na sto gram taka szynka na przykład będzie miała trzy gram soli, a sto gram piersi z kurczaka raczej nie da, nie dasz trzy gram soli, bo ci to będzie za słono, tak? I przykładowo posiłek, gdzie masz węgle z chleba i dwieście gram szynki z kurczaka, będzie miał tam z pięć sześć gram soli, a ty zamiast tego zjesz worek ryżu. Ryżu na przykład nie będziesz solił, czy tam odrobinkę, pierś z kurczaka dasz jeden gram, może dwa soli i to jest duża różnica. sześć gram soli, dwa gramy soli. I zamienisz sobie w tym posiłku to, w tamtym, w tamtym, jeszcze jakiś jeden przetworzony produkt sobie zmienisz i to jest na przykład będą zmiany tylko po to, żeby czuć mniejszy apetyt. Zmiana przetworzonych produktów na czyste. Ale przy tej samej zmianie ty na przykład będziesz, zmienisz sobie, że z dwunastu gram soli nagle solisz cztery, pięć gram i ta pompa spada. Więc jest to nas, dla nas informacja, że prawdopodobnie nasza podaż sodu w tym momencie nie jest odpowiednia. Bo jeśli my nie czujemy takiej pompy jak wcześniej, no to nie mamy odpowiedniej podaży sodu. Bo to nie jest tak, że im więcej sodu, tym większa pompa. Jak zjem trzydzieści gram sodu, trzydzieści gram soli, soli, czyli chlorek sodu, trzydzieści gram soli, czyli związek zawierający sód. Jeśli ja tyle tego zjem, to, to nie jest tak, że wtedy ta pompa będzie największa w ogóle na świecie. Ta pompa do pewnego poziomu, kiedy ten sód będzie odpowiednio jakby dostarczony do naszego organizmu, będzie maksymalna i potem już nie będzie rosnąć. Więc jeśli my czujemy jakikolwiek spadek pompy, to znaczy, że już nie jest maksymalna. To znaczy, że nie mamy odpowiedniej podaży sodu dla naszego trybu życia, treningu, tak? Bo może dużo trenujemy, dużo się pocimy i tak dalej, i tak dalej. I tego sodu po prostu potrzebujemy więcej. I tak samo to samo dokładnie można odnieść do nawodnienia.
Wiemy, że nic nie zmienialiśmy z sodem, a nagle pompa jest mniejsza. No to zaczynamy analizować i dochodzimy do wniosku, że kurczę, ostatnio faktycznie nie, nie pilnuję tego nawodnienia. Więc tutaj też pompa się może przydać. A kiedy może przeszkadzać? No, <laughs> przeszkadzać przede wszystkim wtedy, kiedy jesteśmy tak, za przeproszeniem, dojebani. I jeszcze mamy taki zwyczaj, jakieś przedtreningóweczki, to, tamto i nagle czujemy, że zakry... wyobraźcie sobie taki baniak i nie umiemy dopiąć do końca, bo zakres ruchu się zmniejsza. I oczywiście no, chcemy rozwijać masę mięśniową, ale jeśli bierzemy jakąś śro- jakieś środki, a jesteśmy dobrze nawodnieni, dobrze yy, nasoleni, węglowodany się zgadzają, jest masa, to po co jeszcze łykać jakieś pompery, które tylko tak naprawdę mogą przeszkadzać w tym treningu, bo będą zmniejszać nasze zakresy ruchu, tak? Wiecie, o co chodzi. I na redukcji yy, czy te pompery się przydadzą, kiedy już yy, powiedzmy nie ma aż takiej pompy? One tutaj, nawet jeśli spowodują, że ta pompa będzie większa, no to to nie wpłynie znowu na jakieś przyrosty. To może wpłynąć na głowę, tak? Na głowę, że okej, widzę, że jest pompa taka, taka sama jak na masie, e, więc chce mi się ćwiczyć, czuję, że nic się nie zmienia, jakby nic się nie pogarsza, jest dobrze, ale to jest tylko efekt psychologiczny. I tutaj tu mówiłem o ludziach na dopingu, ale u naturali, no to ta pompa no, nie będzie powodować a, jakby progresu sam, sama w sobie, ale no na pewno u naturala nie będzie tak, że y, branie cytruliny będzie przeszkadzało, jakby, że będzie ograniczało zakresy powtórzeń, bo natural no, nie ma tych wszystkich środków, które powodują jeszcze i tak dodatkowo tą pompę, więc tutaj ta pompa wynikająca z jakichś suplementów może pomagać po prostu psychologicznie. Wiecie, lepsza pompa, patrzę w lustro, jest lepiej, nakręcam się i, i chce mi się jeszcze bardziej trenować, nie? Więc pod takim względem pompa może pomagać. Może być jakąś informacją co do zmian dietetycznych, nawodnienie, sól i tak dalej. No i psychicznie może pomagać, bo lepiej wyglądamy, jeśli ale to ma sens tylko wtedy, kiedy nie dochodzi do tego, że my aż mamy po prostu ograniczone ruchy od tej pompy, nie? Także to wszystko na temat pompy. Podsumowując, nie dążymy do tego, żeby mieć jak największą pompę, bo to powoduje większe przyrosty. Pompa jest efektem ubocznym naszego treningu hipertroficznego. Pompa może dawać pewne informacje, także myślmy, analizujmy i tyle. Pozdrawiam, cześć.